Rekomendacje kulturalne dla Biblioteki na Bielanach. Nie rezygnujemy z tego pasma, ponieważ poza powrotem na żywo cykli, które mam przyjemność i zaszczyt prowadzić, również i te udomowione, pandemiczne dobrodziejstwa, mówię z całym przekonaniem, czyli forma komunikacji <clears throat> nie na żywo, ale generująca na pewno większą, łatwiejszą możliwość dostępności do rozmowy, czy też nawet do komunikatu jednoosobowego, jak w tym przypadku, to jest coś, co pozytywnie wpłynęło na możliwość generowania wartości, jaką jest system internetowy, czy możliwość pracy zdalnej. A my skupiamy się właśnie w tym cyklu, czy ja się skupiam w tym cyklu na tym, co możemy zrobić w domu, żeby poza doraźnością, poza doraźnym życiem cieszyć się z dobrodziejstw kultury. Muzyka, kino, literatura. To są główne przedmioty mojego zainteresowania, którymi chcę Państwa zarazić. No i dzisiaj pokazuję i opisuję mnogość, mnogość propozycji, dlatego przechodząc do meritum, zaczynamy od nowości na winylach, płyty analogowe wydawane przez M T J, który starannie wzbogaca kolekcję płyt wydawanych w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych, ikonicznych albo w zestawach The Best Of, tak jak w przypadku Brygady Kryzys, to co czuję, to co wiesz, Robert Brylewski, Tomasz Lipiński, klasyka polskiego rocka. A skoro o Tomaszu Lipińskim mowa, również najsławniejsza płyta Tiltu, Czad Komando Tilt, z tym hymnem, który powtarzamy powielokroć ostatnio, nie wierzę politykom. Dwa plus jeden, Wielki Mały Człowiek, wielcy ludzie i wielka popowa muzyka. Gdybym miał zaryzykować stwierdzenie, kto z polskich twórców był formatu Abby na polską miarę jednak, bo to nie była Abba, to myślę wskazałbym na dwa plus jeden. Wspaniały zespół. No i country album Krzysztofa Krawczyka z hitami również znakomitymi na bazie renesansu popularności tego muzyka. To są reminiscencje. Reminiscencje to także Męskie Granie dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące dziewiętnasty. Niesamowity projekt, któremu chyba nikt nie wróżył aż takiej kariery, aż takiej popularności, ale hit za hitem właściwie Męskie Granie stworzyło swego rodzaju ikonę wśród młodych ludzi prezentacji muzyki rockowej, rock'n'rollowej, wyglądu, ikonografii związanej z plastyką, wskazuję na Brodkę, i przede wszystkim jest to świetna, świetna muzyka. Same hity. Wojciech Waglewski, Katarzyna Nosowska, Smolik, Organek, Podsiadło, Kortez, Zaleski, Rogucki, Brodka, Ostry, Fisz, Mela Koteluk i tak dalej, i tak dalej. Wszystkich mamy na tej jednej płycie. Mystic w ogóle wydaje fantastyczne rzeczy. Szkoda, że mamy tak mało czasu, bo o każdej z tych płyt chciałbym opowiedzieć więcej. Może będzie okazja. Na razie tylko pokażę. Szymon mówi, coś się zepsuło. Maria Peszek, Ave Maria, Ave Maria, no co można powiedzieć? Jest swego rodzaju Maria Peszek, przecież z wykształcenia aktorka, kimś w rodzaju trybuna, ale nie ludowego, a trybuna prywatnego, którego to prywatność staje się publiczna. I ten sylogizm wprawia w ruch całą machinę inspiracji, nowoczesnych brzmień i przede wszystkim przekazu, przesłania. To jest właśnie ta płyta. Ocali nas miłość, bardzo nietypowy, niecodzienny materiał Organka i też, jak zwykle w przypadku Mystic, wart obejrzenia dokładnego i przesłuchania tej płyty, która powstała przy udziale Muzeum Powstania Warszawskiego i z okazji siedemdziesiątej siódmej rocznicy powstania. Wydarzenie. Are You There? Michała Łapaja, no i Gutek, Stan Rzeczy. To jeszcze dwie płyty, które chciałem koniecznie Państwu pokazać, obie wydane przez Mystic. No i przechodzimy, ponieważ jest bardzo dużo literatury, do klasyki i klasyków. Zacznę od M G, Aforyzmy, optymizmy, do czytania w chwilach handry i do czytania na te czasy. Czasy są niewesołe, czasy są tragiczne, bywa, że tragiczne, więc tym bardziej aforyzmy, optymizmy trzeba mieć pod ręką i czytać. Na chybił trafił, otwieram stronę przypadkową. Wystarczy, abyś nie czynił tego, czego nie należy, a zrobisz wszystko, co trzeba. Lew Tołstoj. Powtórzę. Wystarczy, abyś nie czynił tego, czego nie należy, a zrobisz wszystko, co potrzeba. Kurczę, starajmy się. Thomas Bernhard, wydawnictwo Czytelnik, Wycinka. Wielki spektakl Krystiana Lupy w tłumaczeniu Moniki Muskały. Tutaj mamy tłumaczenie właśnie Moniki Muskały i książka, która stała się pierwowzorem literackim, no, która arcydzieło literackie, więc trudno mówić o pierwowzorze literackim, arcydzieło, które zaadoptował Lupa. No i teraz do czytania już odrębnie w serii bernhardowskiej wydawnictwa Czytelnik. Mistrz słowa, mistrz wiwisekcji emocjonalnej i paranoi, która staje się powszechnością. A skoro o klasyce mowa, wydawnictwo W A B, Władimir Nabokow, Lolita, George Orwell, kolejny z serii orwellowskiej projekt, pozycja W A B, Folwark zwierzęcy. To są evergreeny, więc trudno tutaj cokolwiek mówić. Z pewnym drżeniem pokazuje. Ach Boże, Marcel Proust, W stronę Swanna. To jest książka, no nie starczy znowu czasu, żeby o tym Państwu opowiedzieć, która zmieniła moje życie. W klasie maturalnej przeczytałem całego Prousta w poszukiwaniu straconego czasu. I dzięki temu naprawdę, naprawdę stałem się innym człowiekiem. Literatura zmienia życie. Jeżeli to jest Marcel Proust, to zmienia na pewno. Nie pewnie nie znajdę czasu, żeby przeczytać teraz Prousta znowu w całości. Na to trzeba poświęcić przynajmniej rok życia, ale dotknąć albo tak jak w przypadku tych aforyzmów, otworzyć na którejkolwiek stronie i przeczytać jedno zdanie i to wystarczy. Wieże wydawały się tak odległe i na pozór tak mało zbliżaliśmy się do nich, że zdziwiłem się, kiedy w chwilę potem zatrzymaliśmy się przed kościołem w Martinville. Nie znałem przyczyn rozkoszy, jakiej doznałem wprzód, widząc je na horyzoncie, a przymus dociekania tych przyczyn zdawał mi się bardzo uciążliwy. Miałem ochotę zachować w głowie owe linie poruszające się w słońcu i nie myśleć już o nich teraz. Chciałbym czytać dalej. Tadeusz Boy-Żeleński, tłumaczenie. Róża w rozkwicie, kompletnie inna literatura, ale w bestsellerowej, jak słyszę, świetnie się sprzedającej serii Louizy May Alcott. Zaczęło się od małych kobietek, a teraz już idzie wszystko. Nie tylko dziewczynki powinny to czytać, bo to jest świetna literatura kobieca. No i Anna Bronte w serii brontowskiej z kolei Lokatorka Wildfell Hill. Proszę Państwa, polska klasyka, polscy klasycy. Znowu wydawnictwo Znak, Tadeusz, wznawia Tadeusza Konwickiego, Kronika wypadków miłosnych. Znamy również film Andrzeja Wajdy, piękny. Książka Ludwiki Włodek, Pra i Iwaszkiewiczowie, opowieść o rodzinie, też wznowienie, wydawnictwo Marginesy i Marginesy w związku z tym wznawia Iwaszkiewicza, nie wiem czy na jeden raz, czy to będzie więcej pozycji. Czerwone tarcze to jest nietypowa dosyć pozycja w twórczości Jarosława Iwaszkiewicza, bo historyczna, opowiadająca o odrodzeniu Królestwa Polskiego. I na koniec jeszcze dwie nowości filmowe D V D, bo coś zaniedbałem kino, tym razem poprawię się. Ruchomy chaos i Żegnajcie głupcy, film amerykański i film francuski, który ominął kina i dlatego warto po te pozycje sięgnąć, bo też są po prostu niezłe. Bardzo dziękuję, zachęcam do kolejnych poleceń, rekomendacji Łukasza Maciejewskiego. Do usłyszenia i zobaczenia na Facebooku i w social mediach biblioteki oraz w zaprzyjaźnionych portalach. Do zobaczenia.